Witam serdecznie. Dzisiaj przepis, który uwielbiam, wyjątkowo świeży, absolutnie piękny i nietuzinkowy. Chłodnik ogórkowy. Ogórek świeży, ogórek kiszony, najlepszej jakości, ekologiczny, chrupiący, idealnie słony, aromatyczny. Taki ogórek będzie gwiazdą naszego chłodnika. Biorę się od razu do roboty i zaczynam od prażenia orzechów nerkowca. Może ciut więcej. Bądźmy hojni. Uprażymy na maleńkim ogniu. Ogórek zielony dwieście gram, czyli taki jeden średni ogórek. Myjemy, nie obieramy. Kroję trochę byle jak. Ogórek wrzucam do miksera. Ogórek kiszony, jeden średni. Stosunek jest prosty. Jeden średni ogórek zwykły do jednego średniego ogórka kiszonego. Ekologiczny, pachnący, chrupiący, soczysty, idealnie słony, idealnie doprawiony. Tylko takie kupcie. Hop, dajemy. Następnie pokroję troszeczkę świeżego koperku. Troszeczkę dla mnie to znaczy jeden pęczek cały. Jeśli dla Was nożem jest trudno, zawsze możecie to zrobić z nożyczkami. Są takie specjalne nożyczki do cięcia ziół. Mają potrójne, czasami poczwórne ostrza. To jest bardzo praktyczne. Świeże zioła zawsze dają bardzo dużo życia do dań, bardzo dużo świeżości, więc nie obawiajmy się. Tym bardziej, że wszystkie składniki pozostają zimne, więc to będzie bardzo ciekawy smak. Jeszcze dwa ząbki czosnku idą go potowarzyszyć. Raz i dwa. Nie wiem, czy nie pomyliłem kariery i powinienem pójść na N B A. Kefir naturalny, pół litra. Tutaj mam litr, czyli połowę. Czas dodać jeszcze troszeczkę śmietanki, około stu mililitrów. Trzydziestka oczywiście. Jeszcze dodaję jogurt naturalny, około dwieście mililitrów. Zagęści bardzo fajnie nasz chłodnik. Do uprażonych orzechów dodaję łyżkę oleju zwykłego. Możecie inny używać, jeśli wolicie. Doprawiam szczyptą soli i szczyptą chili w proszku. Niczym małe chipsy. Zamieszam całość na patelni. Odstawiam. Jest gotowy. Mój chłodnik w zasadzie jest prawie gotowy. Muszę go tylko doprawić solą, pieprzem i chili w proszku. Odrobinę tylko. Szczyptę chili wystarczy. Trochę soli i odrobinę pieprzu.
Wszystkie składniki są idealnie zblendowane, pięknie połączone. Masa jest bardzo gładka, jednolita. Czas kosztować. Kontrola jakości jest bardzo ważna. Mogę jeszcze doprawić. Później jest za późno, tym bardziej, że chłodnik, żeby był chłodny, musi wylądować w lodówce. Wszystkie smaki tam będą się przegryźć. Tam całość się będzie łączyć. Więc bardzo istotne jest, aby dobrze doprawić w tym momencie. Kontrola jakości obowiązkowa. Coś pysznego. Dla mnie idealnie wędruje chłodnik do lodówki. Widzimy się za dwie godziny na najlepszą degustację pod słońcem. Sprawdzę, czy chłodnik jest gotowy. <laughs> Na pewno nie w piecu. Raczej w lodówce. Chłodnik w piecu to jeszcze nie stworzyłem, ale wszystko przed nami. Oje, jest bardzo chłodne, to znaczy, że te wszystkie smaki są idealne już połączone ze sobą. Wystarczy polewać talerz, dekorować i naprawdę raczyć się czymś pysznym, kwaśnym, słonym, bardzo delikatnym. Całe lato w gębie. Poleję hojnie pysznym chłodnikiem ogórkowym. Kilka kawałków ogórka kiszonego. Orzechy nerkowca, wcześniej uprażone. Naprawdę ślicznie wyglądają. Już są chłodne. Parę kropli oleju. Et voilà. Piękny chłodnik z dwóch ogórków gotowy. Ja się już nie mogę doczekać. Czasami jest mi żal takie kompozycje zniszczyć, ale w tym przypadku absolutnie nie. Nie wiem, czy mnie zazdrościcie, ale jeśli tak, to macie znakomity powód, bo to jest kawał dobrego chłodnika. Mm. Mm, mm, mm. Tip top.